Apokalipsa, dzień po dniu. Symbol zwycięstwa. Podszedł on i wziął zwój z prawej ręki tego, który siedział na tronie. Gdy baranek przejął zwój, upadły przed nim cztery istoty. Upadło też dwudziestu czterech starszych, z których każdy miał cytrę i złotą czaszę napełnioną wonnościami, czyli modlitwami świętych. Apokalipsa, rozdział piąty, wiersze siódmy i ósmy. Kiedy Chrystus wziął zwój z prawej ręki tego, który siedział na tronie, było to coś więcej niż tylko obowiązek. Scena ta stanowi centralny punkt czwartego i piątego rozdziału i symbolizuje kluczowy moment w wielkim boju pomiędzy Chrystusem a szatanem. Żadna inna istota we wszechświecie nie mogła wziąć tego zwoju od Ojca. Zatem czyn Jezusa symbolizował Jego zwycięstwo nad wrogiem. Akt ten stanowił przeniesienie władzy, jak gdyby otrzymanie aktu dziedziczenia. Uzurpowana przez szatana władza przeszła na Chrystusa, który zajął miejsce utracone przez Adama na rzecz wroga. Chrystus, na mocy swojej ofiary, zdobył prawo do reprezentowania naszego upadłego świata. W akcie radosnego uwielbienia cztery istoty żyjące i dwudziestu czterech starców upadło przed barankiem. Apokalipsa pięć osiem. Była to reakcja na przyjęcie zwoju przez Chrystusa, co podkreśla znaczenie tego, co uczynił, przynosząc zbawienie naszemu upadłemu światu. Istoty i starcy mieli harfy lub cytry i złote czasze napełnione wonnościami, czyli modlitwami świętych. Apokalipsa pięć osiem. Jest to wyrażenie związane ze starotestamentową świątynią, która symbolizowała plan zbawienia. Werset ten mówi nam, że Jan widział salę tronową w niebie i wskazuje na służbę arcykapłana przed ołtarzem kadzenia w miejscu świętym, zwróconym w stronę miejsca najświętszego. Modlitwy ludu Bożego przyczyniły się do tego, że baranek wziął w swe ręce zwój. Podkreśla to, jak ważne dla naszego Stwórcy są nasze żarliwe modlitwy. Kiedy błagasz Boga o zbawienie przyjaciela lub członka rodziny, Pan słyszy Twoją modlitwę. Pomódlmy się razem. Baranku Boży, dziękuję Ci za wysłuchanie moich modlitw. Dziękuję, że zdecydowałeś się wziąć ten zwój. Dziękuję, że oddałeś swoje życie, abym ja mógł żyć wiecznie. Do dalszego studiowania. Ewangelia Jana, rozdział dwunasty, wiersz trzydziesty pierwszy. Pierwszy list Piotra, rozdział drugi, wiersze od dwudziestego pierwszego do dwudziestego piątego. Pierwszy list Jana, rozdział piąty i wiersz piętnasty.